Dzień dobry, Beata Kwieczko, witam w studiu P I K, a moim i Państwa gościem jest dziś Marcin Daniec, artysta kabaretowy i satyryk, okrzyknięty przez czytelników Tele Tygodnia satyrykiem wszechczasów. Witam serdecznie.
Ale widzi pani, jak milczę, jak, jak chłonę, jak się upajam. No to jest po prostu rzeczywiście ten tytuł, e, który przyznają nie jurorzy. Oczywiście z pełnym szacunkiem pod tam pięcio-, sześcioosobowe grono, no ale jednak kiedy kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy ludzi głosuje, no to po prostu jestem tak dumny. E, pochwalę się pani, bo pani nie było na świecie wtedy, kiedy wujek Daniec dostawał nagrodę właśnie satyryka wszechczasów, że marzyłem, przysięgam, bez udawania skromniaka, żeby się zmieścić w dziesiątce. No bo tam jednak kabaret starszych panów, Stuhr, Sobczuk, um, Fedorowicz, Gruza i tak dalej. No więc kiedy przeczytano w Teatrze Polskim, y, że dostałem nagrodę satyryka wszechczasów, to miałem wtedy trzy metry wzrostu i, i nie zapomnę tego nigdy.
No właśnie, występuje Pan na scenie już ponad czterdzieści lat jako artysta kabaretowy. Czy trudno jest rozbawiać publiczność? Co jest w ogóle dla Pana najtrudniejsze w tej pracy?
Nie, nie usłyszy pani ode mnie ani jednego słowa trudny, ponieważ wykonuję zawód moich marzeń, no to jak będę teraz nagle u was narzekał? Wolę wybierać pozytywne rzeczy, które wynikają z popularności, ale tak, ktoś złośliwy powiedziałby, że jestem nieskromny, że się popisuję, a, a jestem daleki od tego, żeby w ogóle w jakiś sposób mówić w nieskończoność, bo nie macie na tyle czasu antenowego, żeby zmieścić wszystkie pozytywne rzeczy, które wynikają. Jeśli ma się sprawdzoną w bojach widownię, która bez dowożenia autokarami, bez biletów rozrzucanych za darmo w zakładach pracy, bo już na szczęście te czasy minęły, przychodzą na moje recitale, to to jest nie do wymyślenia, nie do wyreżyserowania przez najzdolniejszego nawet reżysera. I za to przepięknie proszę w moim imieniu podziękować. Szczególnie, pomyśli pani, że, że się podlizuję i się przygotowałem. W Kielcach mam taką widownię i przysięgam, że nie paplam w każdym mieście w Polsce tej regułki. No jeśli, e, jeśli zapyta mnie pani, e, bo nie przygotowywaliśmy żadnych pytań, e, nie, nie robiliśmy próby żadnej, pani redaktor da państwu słowo. E, jak pani mnie zapyta o wódek kielecki, to nie macie też tyle czasu, ale z chęcią opowiem. Przyjeżdżam do Kielc zawsze z taką radością, tu mam mnóstwo kolegów po pierwsze i koleżanek z A W F-u. Po drugie, jeśli gra się, uwaga, w najpiękniejszym w Polsce amfiteatrze. Mówiłem to kiedyś Korczowi, kiedy tam się zastanawiano, czy robić dalej polską piosenkę.
Właśnie w Opolu. To aż się dziwiłem, że ktoś w ogóle pyta. Ale mówiłem, pamiętajcie, Kadzielnia. Nie ma piękniejszej scenerii i te tysiące ludzi. A czy pani wie, jak specyficznym miastem są Kielce? Powiedziałem kiedyś o tym na scenie w, w Kadzielni. Kilkanaście tysięcy ludzi tego dnia, kiedy odbywał się kabareton, pojechało w pierony jasne do Krakowa na finał. No przecież rozmawiamy w stolicy europejskiej piłki ręcznej przecież, to wie pani.
Oczywiście.
Kilkanaście ludzi jedzie, tysięcy Kielczan jedzie na y, y, handbal. Kilka tysięcy, osiem chyba, zostaje w Kadzielni i jeszcze kilkanaście tysięcy na piłeczce. No to po prostu to, no to czyli wy wszyscy bierzecie udział we wszystkim, co się dzieje w, w Kielcach. Niewiarygodne.
Nie od początku występował Pan na scenie samodzielnie jako Marcin Daniec. Początki Pana występów to w innych kabaretach, na przykład w takich dwóch, później z kabaretami Wały Jagiellońskie i Pod Egidą. Jednak po dziesięciu latach zdecydował się Pan na tą samodzielną drogę. Skąd taka decyzja?
A to będzie trochę nieskromne, ale jak mi pani pozwoli, ale mój sąsiad zawsze mówi, panie Daniec, jakie pytanie, taka odpowiedź.
Oczywiście, jak najbardziej.
Czyli skoro pani zmusiła mnie do nieskromności, oczywiście nie, nie, nie pominę kabaretu takich dwóch, nasze młodzieńcze fantazje. Potem kolega się obraził, wymyślił i inny rodzaj zabawy. Wały Jagiellońskie wtedy, kiedy mnie zaproszono, były najdowcipniejszym zespołem muzycznym w Polsce. Przypomnę Rudiego, King Konga, Monika, Córko Rybaka i tak dalej. Ja, ja wtedy tam odpowiadałem za warstwę humoru gadanego. Rudi za warstwę humoru śpiewanego, a Bukała za warstwę refleksyjną, inteligentne piosenki. Wyjmijcie skrzypce Hercowicz, podobno gracie jak z nut, wy tam brylantów szukacie i tak dalej. To zawsze mówię, że moje, mój udział w wałach nigdy nie był za Bukałę, bo tak czasami takie plotki do mnie docierały. No i oczywiście, kiedy Pietrzak, Janku, kiedy Pietrzak, za, za, stary, dobry Pietrzak, kiedy zadzwonił do Krzysia Piaseckiego, który już grał w Egidzie, zapytał, bo rozpoczynał działalność w Krakowie. Chciał się ewidentnie trochę podlizać krakowskiej widowni i pyta, słuchaj, czy masz jeszcze kogoś z Krakowa? I Krzysiu Piasecki mógł powiedzieć, nie, nie ma nikogo oprócz mnie. A Krzysiu, i tego ci nigdy nie zapomnę, powiedział, bierz Dańca. A Pietrzak mówi, no właśnie, tak słyszałem o tym, młody, ale podobno zdolny. Więc, kochani, Pietrzak, Pszoniak, Fronczewski, Gajos, Krysia Sienkiewicz, profesor Szczepkowski, to też pani nie było na świecie, wojna domowa i tak dalej.
Ja czułem tak ogromną satysfakcję, że zawsze mówiłem, że to, to, to nie było zwykłe zarabianie pieniędzy. Kategorycznie na czterdziestym miejscu w tabeli. Granie w, przy Jana w Krakowie. Niestety Egidy już nie ma, więc wam nie wytną, że reklamuję to miejsce. No i, i oczywiście potem dojrzałem już do tego, po, po tych kolejnych współpracach, że no, muszę spróbować też sam. I e, oczywiście grałem jeszcze w Egidzie, żeby w jakiś sposób tam e, spłacić dług wdzięczności wobec Janka. Występowałem później solowo w jego kabaretach w Bytomiu i w Krakowie. E, no i tak to potem poszło. Oczywiście miałem recitale, e, ale okraszone jednym z najlepszych gitarzystów w Polsce, z jednym z najlepszych pianistów jazzowych w Polsce i e, tak zwany smędziarz, czyli inteligentne, piękne, mądre piosenki. Kolega Tadeusz, pozdrawiam. Oni potem wszyscy wymyślili swoje solowe kariery i, i ja to nazywam zwolnili się sami. Ponieważ mam tak dobre serce, że nigdy w życiu bym nikomu nie powiedział dziękuję bardzo, do widzenia. O, a propos, pani jest y, kobietą, więc nie musi wiedzieć, jaki pierwszy tekst na pamięć polski e, wypowiedział były trener polskiej reprezentacji, e, nazwałem go Zołza, ten taki przystojny.
No niestety nie wiem.
A to właśnie, no, jak każda kobieta na świecie. Nie zna, nie wie i funkcjonuje i żyje i nikt jej nic nie zrobi.
I jest mi z tym dobrze.
No i tak, i, ale przez to, to jest moje, mój podstawowy tekst, że przez to, że kobiety nie interesują się futbolem, będą żyły każda dziesięć lat dłużej niż my. Bo my właśnie za Polskę, Jezus i te kciuki, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, Matko Boża, pomóż. A, a, a wy zakupy. Gdzieś tam zerknie, która minuta, żeby mąż nie szalał, że długo łazicie po galeriach. Więc Zołza pierwszy tekst, który powiedział po polsku, był taki: dziękuję bardzo, do widzenia. No i uciekł i pojechał do Meksyku, tam go, tam go szukają po jednym meczu, potem do Gwatemali, tam wytrzymał pół meczu i uciekł. I tak ucieka, ucieka i ucieka. A my się musimy sami <laughs> martwić o poziom polskiej piłki.
Na Pana występy przychodzą osoby w różnym wieku, z różnymi doświadczeniami. W jaki sposób Pan dobiera tematy, żeby zainteresować każdą z tych osób, żeby publiczność czuła się usatysfakcjonowana, niezależnie od tego, w jakim jest wieku?
A to jest przepiękne pytanie, ponieważ nienamówiony odpowiem najkrócej i najszczerzej, jak umiem. Nigdy w życiu nie dobieram tekstów, które mówię ze sceny, pod wiek, pod płeć, pod przekonania polityczne. Zawsze mówię to, co mnie bawi, drażni, wkurza, śmieszy A dość nieskromnie powiem, że publiczność pracuje na bardzo podobnych falach i to, że przychodzi dziadek z synem i z synową i z wnukami, to, to już naprawdę łaskocze każdą komórkę próżności, jaka we mnie została. Czyli mieć sprawdzoną w bojach, tak to nazywam, widownię, to jest rzecz najważniejsza na świecie.
Skoro już padły tutaj tematy, między innymi właśnie tematy polityczne, których Pan unika, na pewno osoby, które się interesują Pana występami, o tym wiedzą, to proszę powiedzieć, jakich jeszcze innych tematów Pan unika? Czy ma Pan jakąś taką swoją listę tych tematów, o których, z których się nie da żartować, nie można, nie wypada?
To jest pytanie genialne, ponieważ natychmiast pani odpowiem, że już tak bardzo jak kiedyś nie unikam. Na pewno polityka nie dominuje w moich kabaretach, ale znaczący procent teraz wzrosło to wszystko. Bo kiedy człowiek jest młody, to, to go interesują, interesuje go dowcip obyczajowy, żona, teść, policja, nauczyciel, ksiądz i tak dalej. I wszyscy wyprawiamy, Panie Boże, tak dziwne rzeczy, że one bez jakiegokolwiek wymyślania nadają się do emisji w kabarecie. Ale natychmiast pani powiem, że nigdy w życiu, ponieważ straciłem największą moją fankę, która jest w niebie, moja mamusia, to nigdy w życiu nie zaśmiałbym się z tematu śmierci. Z tak zwane sto lat temu już się mówiło, a takie żarty z pogrzebu. Nigdy w życiu. I z chorób, które brutalnie los y, przydziela niektórym ludziom. To, to tutaj nie ma szans. Natomiast proszę być spokojną i Państwo też, że nareszcie nie zostawiam tak zwanej przysłowiowej suchej nitki, ale oczywiście y, przysięgam Pani, że nie latam po scenie z taką maczugą, z jeszcze z ćwiekami, którą piorę prawa, lewa. To, to jest zawsze, e, jak to mój teść mówi, Ryniu, pozdrawiam cię w Kielcach, e, Kruszwica, jezioro Gopło, Mysia Wieża. Z, z Gopła wypłynęła najpiękniejsza goplanka na świecie, jego córka, moja żona. Więc Ryniu mówi, mój Cinuś, bo tak mówi ładnie do mnie, no to wie pani, no teść do zięcia Cinuś, jakie to zdrobnienie? Mówi tak, Cinuś wychodzi w białych rękawiczkach, ma taki delikatny biczyk i tak delikatnie chłoszcze każdą ze stron. Prawą, lewą, środek, spód, wierzch, razem, osobno, Bóg wie jeszcze co. Przepraszam, ponieważ boję się, że zapomniała pani, że musi mnie zapytać to bez konsultacji o mój początek w W D K u. Otóż, kochani, czy wy sobie wyobrażacie, że zawsze pamiętałem, żeby wszystkie śmieszne, taką mam nadzieję, a wręcz jestem pewien, wszystkie śmieszne rzeczy w moim programie zawsze dzieliłem na tak zwaną warstwę refleksyjną.
Żeby była znacząca, żeby widzowie wiedzieli, że nie wszystko wokół takie, mówiąc po krakowsku, nie wiem czy w Kielcach, ale chyba też, takie śmieszne jest. Mówi się też takie śmieszne? No. Więc proszę pani, tutaj w Wudeku miałem bardzo znaczący debiut, ponieważ właśnie miałem jeden z pierwszych moich recitali, a piękne piosenki kilkanaście metrów stąd śpiewał, grając na pianinie Boguś Łyszkiewicz, który jest w niebie i, i tam śpiewa Och Ela, straciłaś przyjaciela.
Zdarza się.
Więc nie zapomnę was nigdy, obojętnie czy państwo pomyślą, że się podlizuję, czy nie.
W jednym z wywiadów powiedział Pan, że satyryk to zawód, który nie ma limitu czasu. Czy nadal podtrzymuje Pan tą swoją opinię?
No teraz powinienem, kochani, e, na szczęście macie operatora, który ma sto dwadzieścia w klacie i by panią bronił, ale powinienem rzucić się na panią, ponieważ no, byłem przekonany, że pani nie będzie mnie pytała, tylko powie, jak to dobrze, bo czytałam, że pan gra trzy razy w tygodniu w tenisa, że pan bardzo dużo pływa, że nie pali pan, że wystarczy panu jedno, dwa piwa miesięcznie, że leje synów moich kolegów sześć dwa, sześć cztery w tenisa i, i, i że dlatego pan może grać dwie godziny na scenie, no, z bisami. Więc proszę pani, jeśli, jeśli mam być szczery, odpowiem pani natychmiast. Uwielbiam robić to, co robię i jeszcze raz dziękuję niebiosom, że e, zawód satyryka nie wymaga e, limitów, emerytur, dwa pięćset plus dziesięć procent, a to na, na rok? Nie, to, to na dziesięć lat sześć pięćdziesiąt. Dlatego mogę sobie z tego dworować. Więc póki istnieje człowiek, dopóty będzie istniał kabaret. To jest moja maksyma, której chciałbym, żeby kiedyś dzieci uczyły się w szkole.
Zatem życzymy Panu jeszcze wielu udanych występów i satysfakcji z tego, co Pan robi na scenie. I serdecznie Panu dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję i chcę od razu Państwa zaprosić, ponieważ potem ze szczęścia zapomnę, że znów będzie kabareton w Kadzielni, że znów mnie Juruś, bo tak go nazywam, Chrobot, zaprosił e, no, dwanaście miesięcy temu. Chcę się tym pochwalić. Będę występował w Kadzielni z, z kilkoma tuzami, a skoro Chrobot zaprosił mnie rok temu, no to chyba nie dlatego, że nie miał kogo.
Na pewno. Także życzymy udanego występu przed kielecką publicznością. Moim i Państwa gościem był Marcin Daniec, artysta kabaretowy i satyryk, a rozmawiała Beata Kwieczko.